No i tutaj mamy pocisk. Pociąg, nazywam je dżdżownica, bo ma taki tył i przód, jak dżdżownica. Ale poszedł. My tu grzecznie jedziemy 110, a pociąg ze 130 jedzie. Ale poszedł, wyprzedził nas. O, tunel pod pociągiem, no proszę. Ale poszedł. Tomahawk, o, jedzie pod nami. Przed II wojną światową żadnego tego dużego mostu nie było. W ogóle między wyspami, także Niemcy tu mieli utrudnione manewry. Czuwaj.